Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was dziś na odcinek zdrapkowy z krzyżówką X X L i z numerem jeden. Udało się zdobyć taką zdrapkę. Często jest tak, że pierwsze zdrapki dają jakąś wygraną, no ale czasami jest tak, że i nie ma nic. Więc dzisiaj sobie przetestujemy. W bonusie mamy fajne słowo taniec. No i zobaczymy, czy coś z tego będzie, czy nie. Będę oczywiście przesuwać, no bo wiecie, jak to jest z tymi zdrapkami i zaczynamy. No i widzicie, od razu tylko rękę podnoszę i od razu yy, fokusuję się. No i co ja mam z tym zrobić, fantem? Ale nic, no musimy jakoś sobie poradzić. Pierwsza, yy, pierwsza, pierwsza yy, literka jest to I. No i mamy tutaj taniec. I szukamy. List, Hiob. Tutaj mamy I. Ok. Może bliżej przesunę, zobaczymy. Yy, szafir, indyk, Bari, logistyka, Szczecin. No i co? Szczecin, no to pozdrawiamy Niurę ze Szczecina. <laughs> Blion. No i tutaj więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka U. Kaucja. Baku. Więcej nie widzę. Literka mm, niebieskim. O, jedna tylko. I w zielonym. Tu troszkę więcej, ale też nie za dużo. Dobra. Kolejna literka będzie to literka Z. I szukamy. Tutaj mamy oaza. Hmm, więcej nie ma. Teraz tu szafir. Tutaj mamy gaz, Szczecin, inwazja. Więcej nie widzę. I teraz tutaj znaczenie, teza, Pegaz. No i więcej nie widzę. Dobra. Kolejna, Boże, coś mi się tutaj przewraca cały czas. Tak, może bardziej. Kolejna literka jest to literka M. No i zobaczcie, nie ma już nic w tym bonusie. Ok. Moc. Czy da moc ta zdrapka coś nam? Czy ma w sobie jakąś moc wygraną? <laughs> Zobaczymy. Masa. No i koniec. Cały czas mi się przewraca, nie wiem dlaczego. Telefon. O, może tak zrobimy. Kolejny literka G. I szukamy. Gra.
Ostatnio y, gramy w grę Uno i powiem Wam, że tak dobrze nam to idzie. Adaś załapał to bardzo dobrze. Y, oczywiście w tej grze trzeba mieć szczęście, ale y, też trzeba i czasami pokombinować. I właśnie widzę, że Adam myśli i naprawdę fajnie nam to wychodzi. I powiem Wam, że były takie dni, że graliśmy po kilka razy dziennie. No bo tak chciało się nam grać. <laughs> Już teraz troszeczkę mniej, ale, ale zawsze jakaś partyjka y, raz dziennie jest. Co mnie bardzo cieszy, bo Adam ogólnie nie lubi gry grać. I, no i to takie, wiecie, było strasznie nie lubię przegrywać, no a ta gra jednak już powoduje to, że się przegrywa i widzę, że coraz lepiej sobie z tym radzi. No i super, bardzo, bardzo się cieszymy, że poznałam tą grę, bo nie znałam jej. Taniec. I teraz N. Nacja. Dno. Więcej nie widzę. Tutaj, tutaj, tu. Szczecin. Inwazja. Ok. Znaczenie. Jan. Tutaj mamy N. No i chyba tyle. Dobrze, kolejna literka. Jest to literka W. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I szukamy obawa. Obawa. Hmm, czy jeszcze coś jest? Nie widzę. Teraz tutaj inwazja. Więcej nie ma. I w zielonym wodolot. No i koniec. Dobra. Kolejna zdrapeczka. To znaczy kolejna literka to jest R. Tutaj mamy R. Tutaj mamy R. Gra. Więcej nie widzę. Teraz tutaj bar. Nie, bari. Tutaj mamy R. Tutaj mamy R. Targ. Kra. No i więcej nie ma. No i teraz tutaj Artur, Ren, hormon, obrona, teatr. Ok, dobrze. Kolejna literka. Jest to literka K. Więc tak, kaucja, kompleks, yy, Baku. No więcej nie widzę. Teraz w niebieskim. Tutaj mamy K, Kra, indyk. No i więcej nie ma. I w zielonym mamy tu klej.
No i więcej nie ma. Na razie nie mamy ani jednego słowa. Literka P. I teraz tak. Tutaj. <clears throat> Czy jeszcze gdzieś jest P? Nie widzę. Opole. Opole. Więcej nie widzę. I w zielonym Pegaz. No i nie widzę więcej. Dobra. Kolejna literka jest to literka H. Hiob. Więcej nie widzę. Tutaj też nie widzę. I teraz hormon. I więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka będzie to literka J. Nacja. Więcej nie widzę. Jar. Tutaj mamy J. Więcej nie widzę. Teraz tutaj klej. No i więcej nie mam. Dobra. Naprawdę jeszcze nie ma ani jednego słowa, więc mam nadzieję, że coś się tutaj trafi. Taniec. I coś będzie. Mamy tutaj, a tutaj jeszcze J przegapiłam. Kaucja. Teraz T. Salto, Togo, list. No i więcej nie ma. Teraz tutaj stos, logistyka, targ. No i więcej nie ma. Teraz teatr. Tutaj mamy T, ocet, wodolot, Artur. No i więcej nie ma. Jeszcze mamy cztery literki. Jest literka F. Tutaj mamy F. Niebieskim szafir i w zielonym. W zielonym nie widzę F. Dobrze. Ale zielony hormon tutaj M zgubiłam. A tutaj N. Ok. Kolejna literka jest to literka E. Taniec. Myślicie, że będzie A i C? <laughs> Nie wiem. Tutaj mamy E, E, E. Nic nam tu nie daje. Ireneusz, ale nie ma S. Klej, Szczecin. Teraz tutaj Bem, Detektyw, Teatr, Abel, Pegaz, Klej, Teza. No i mamy pierwsze słowo Ren. Proszę. Pierwsze słowo Ren. No dobrze. Kolejna literka jest to literka S. To już na pewno nie będzie tutaj e, Na pewno nie będzie e, bonusu. Tutaj R zgubiłam. Hmm. Kosa. Dobrze. Teraz tutaj szafir, Szczecin, Nysa. Tutaj Ireneusz. Mamy pierwsze słowo. No, troszkę mało, nie? I teraz tutaj NASA. No i to by było na tyle. Dobra. Ostatnia literka. Czy coś nam da? Jest to literka O. No i zobaczymy. Tutaj nie ma nic. Tutaj nie ma nic. Tutaj nie ma. Mamy słowo jezioro. Pierwsze słowo. Dno. O. Togo. Drugie słowo. I osa. No ale nic nam to nie daje, bo nie było A. A togo trochę za mało. Nie było L. No niestety. Teraz tu Opole, stos. Tutaj mamy słowo. Tutaj mamy O, moc. No i to by było na tyle. Stos i Ireneusz. Niestety nie ma nic. I teraz y, tutaj jeszcze klej, ale i tak nie było A, no to wiecie, nic z tego. Tutaj boa, oborna, wodolot, hormon. Mamy drugie słowo. No ale i tak nam to nic nie daje. Także niestety, ale zdrapeczka wydaje się być pustą. T. Sprawdzimy jeszcze kontrolne. T O. Co by mogło tutaj być? No, mogło być sześćdziesiąt, trzydzieści złotych, a tutaj mnożyć razy jeden. No ale niestety nie ma nic. No ale nic, przetestowana krzyżóweczka z numerem jeden. Na pewno jeszcze się pojawią u mnie krzyżówki, bo ja je po prostu lubię. No i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Oczywiście oglądajcie reklamę, będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa!